Hejka wszystkim, z tej strony Mario z Ostatniej Tawerny i w dzisiejszym materiale wraz z innymi redaktorami opowiemy wam, jak straszą książki, filmy oraz gry. Zapraszam. Jak dobrze wiemy, po gatunek horror możemy sięgać na różne sposoby, czy to do książek, filmów czy gier, a czasami nawet do prawdziwego życia. Każdy z tych przykładów straszy na inny sposób, a dokładnie jaki, to wyjaśnią już moi koledzy z redakcji, a rozpoczniemy od książek.
Horror niezależnie od tekstu kultury ma określoną funkcję. Odbiorcy oczekują grozy, strachu i ciągłego napięcia. Dzisiaj gatunek utracił sporo ze swojej istoty, bo produkcje, które są nim sygnowane, potrafią zazwyczaj jedynie obrzydzić i wzbudzać niesmak. Bo horror to nie są flaki, hektolitry sztucznej krwi na planie, tylko gatunek ten musi oferować coś więcej niż obrzydzenie i groteskę, żeby zainteresować potencjalnego odbiorcę. Horror przede wszystkim ma straszyć klimatem, aurą tajemnicy i atmosferą czegoś nieznanego, bo nie jest sztuką wpakować kilka jumpscarów na minutę, tylko powoli, ale stale pompować adrenalinę do krwiobiegu odbiorcy, trzymać go w napięciu poprzez wydarzenia, świat przedstawiony i kreowanie jego cech, stopniowo je wykładając widzowi albo czytelnikowi. Elementy horroru jako takiego zawierają też inne gatunki tekstów kultury, na przykład postapokalipsa. Mam tutaj szczególnie na myśli serię książek z serii Stalker od Fabrycznej Zony oraz film Andrzeja Tarkowskiego pod takim samym tytułem. Jest on swoistą biblią dla twórców, którzy tworzą w tym powyższym uniwersum. Ich bohaterowie podróżują przez naszpikowane niebezpieczeństwami radioaktywne pustkowia, gdzie przebycie nierzadko zaledwie paruset metrów zajmuje długie godziny. Czarnobylska zona jest postrzegana przez stalkerów jak żywy organizm rządzący się swoimi prawami. Po zonie się nie biega, w zonie nie chodzi się koło cmentarzy, nie wraca się tą samą drogą, a szlak im dłuższy, tym jest bezpieczniejszy i tak dalej. Postaci muszą się do nich stosować, w przeciwnym razie czeka ich śmierć w paszczach mutantów albo w sidłach anomalii. Nikt nie ma odwagi nawet na krok zboczyć z utartej ścieżki. Narracja jest prowadzona w taki sposób, że czytelnicy czy widzowie, tak samo jak bywalcy zony, czują, że powinni tych niepisanych reguł przestrzegać. Atmosfera świata przedstawionego jest tak mroczna i tak tajemnicza, że boimy się udać w miejsce, które może być niebezpieczne, nawet po to, żeby sprawdzić, czy faktycznie występuje tam jakieś zagrożenie. Świetnie oddaje to film Tarkowskiego. Bohaterowie otaczają zonę czymś na kształt czci, Za nic nie zamierzając zignorować jej zasad. Nie mają odwagi postąpić inaczej. Bo może nic tam nie ma? Ale co jeśli jest? Nikt tego nie wie, bo kto tam poszedł, już nie wrócił. W moim odczuciu to jest właśnie najpiękniejsze w całym tym założeniu. Ta niewiedza, której sieci roztaczają przed nami autorzy. Dają co prawda bohaterom możliwość zweryfikowania sytuacji, ale całość jest tak osobliwa, że boją się nawet tego podjąć. Wolą zostać przy swoim, wierząc w niezwykłość strefy. Boją się odpowiedzi, a co za tym idzie, możliwego rozczarowania. Wszak największy strach to strach właśnie przed nieznanym. Inspirując się filmem Tarkowskiego, nawet Jacek Kaczmarski zaśpiewał w swoim utworze: a przecież wciąż przyciąga strefa ogrodzona. I ogrodzona nie bez celu chcemy wierzyć. Nam ją niepewnym, ale własnym krokiem mierzyć, póki nadziei gorycz wreszcie nie pokona. To jest właśnie horror, czyli tajemniczość, strach, ciągłe napięcie do tego stopnia, że to nie nagła eksplozja dźwięku i barw, ale najmniejszy szelest, podmuch wiatru czy drobny dźwięk sprawi, że podskoczymy na fotelu. Czytelnik albo widz tak samo jak bohater tej krainy wolałby pójść drogą dalszą, wierząc, że będzie bezpieczniejsza. Ale czy tak jest naprawdę? Kto chciał to sprawdzić, przepadł bez wieści. A więc gore i jumpscary mogą być elementami horroru, ale nie powinny być jego wyznacznikiem. Dobry horror może się spokojnie bez nich obejść. Pierwsze skrzypce ma grać przede wszystkim odpowiednie budowanie klimatu i atmosfera.
Horrory mogą być straszne na różne sposoby. Z pewnością będzie to w dużej mierze zależeć od nas samych, bo przecież jedni czują lęk przed pająkami, inni drżą przed mordercami, a jeszcze innych przeraża wizja postapokaliptycznego świata pełnego zmutowanych stworzeń. Opinie będą więc różne, ale to, co przeraża jednych, nie zadziała oczywiście na innych. A czy jest jakiś uniwersalny przepis na dobry horror? Cóż, w mojej opinii robi ją przede wszystkim klimat. Myślę, że najróżniejsze potwory bardziej podchodzą dziś pod fantastykę i niekoniecznie nas straszą. Jasne, Dracula Francisa Forda Coppoli jest z pewnością filmem wybitnym, ale czy nadal strasznym? Z kolei produkcje z niedorobionymi efektami specjalnymi bardziej nas śmieszą. Nadal świetnie nadają się, żeby zrobić sobie z nich seans z filmem tak złym, że aż dobrym, ale wiadomo, nie będziemy się przy nich bać. Z kolei ciągłe jumpscary także już chyba nie wywołują u nas przerażenia. Częste stosowanie tego zabiegu sprawiło, że wręcz szykujemy się na niego, staramy się przewidzieć, kiedy nastąpi, a kiedy już wreszcie pojawi się na ekranie, niekoniecznie podskakujemy w fotelach. Hektolitry przelewanej krwi także prędzej wywołają u nas obrzydzenie lub nawet śmiech, a niekoniecznie strach. Jasne, Piła miała swój moment i wywierała odpowiedni efekt na widzach, ale ten czas już przeminął. Z kolei kolejne części raczej nie miały już tego czegoś. Robienie filmów w konwencji found footage, jak na przykład Blair Witch Project czy Paranormal Activity, także już nam się przejadło i przestało być przerażające.
Oczywiście nie pomaga także dodawanie w opisie filmu oparty na faktach, bo jednak większość osób i tak nie uwierzy w opętania i nawiedzone domy. Choć akurat serial Nawiedzony dom na wzgórzu był całkiem udany, ale to z pewnością zasługa licznych tajemnic i dobrze prowadzonej fabuły. Dlatego najważniejszy jest wspomniany przeze mnie wcześniej klimat, odpowiednia otoczka grozy i wtedy nawet nie potrzebujemy jakichś monstrów, aby się bać. Jako przykład podam tu Sierociniec. Ta hiszpańska produkcja w reżyserii Juana Antonia Bayony od początku buduje napięcie i niepokój. Czekamy wręcz na moment, gdy wreszcie wyskoczy na nas jakiś upiór, ale ten właściwie nigdy nie następuje. Owszem, są tu elementy nadprzyrodzone, ale mimo wszystko to nie na nich oparty jest cały klimat. Ponadto, gdy poznajemy wreszcie zakończenie, zapada nam ono w pamięć i pozostaje z nami przez jeszcze jakiś czas. Niegdyś w internecie krążył mem twierdzący, że dobry horror to nie taki, gdzie krew leje się strumieniami, a po ziemi chodzą hordy zombie. Dobry horror to taki, w którym na trawiastą łąkę wychodzi jeżyk, a ty masz już pełne gacie. Ja się z tym w pełni zgadzam, choć oczywiście wiem, że taki efekt niełatwo wywołać, ale apeluję do reżyserów, by próbowali. Widzowie z pewnością to docenią.
Techniki straszenia wykorzystywane przez twórców gier w zasadzie nie różnią się zbytnio od tych, które możemy dostrzec w filmowych czy serialowych horrorach. Do pewnego momentu odbiór zarówno gry, jak i filmu jest niemal identyczny, szczególnie w przypadku tego gatunku. Obserwujemy, co dzieje się na ekranie, słyszymy niepokojące dźwięki czy nadającą odpowiedniego klimatu muzykę. Bez wątpienia najłatwiej jest wzbudzić strach odpowiednimi bodźcami wzrokowymi i słuchowymi, to też i gry, strasząc, posługują się metodami, które jeszcze wiele lat wcześniej zostały spopularyzowane przez kinematografię. W grach typu horror popularnymi technikami także są wykorzystanie elementu mroku, odrażająca aparycja przeciwnika, poczucie samotności w nieprzyjaznym świecie czy uważane przez wielu jako pójście na łatwiznę jumpscary. A co gdyby wzbudzić strach u gracza, bazując na aspekcie najbardziej charakterystycznym dla gier, czyli po prostu faktem, że to my kontrolujemy głównego bohatera i w pewnym sensie sami bierzemy udział w strasznej historii. Przez wiele lat archetyp gry horror budowały kultowe już dzisiaj serie, takie jak Silent Hill czy Resident Evil. W dużym uogólnieniu mieliśmy do czynienia z jednym, ewentualnie z niewielką grupą bohaterów rzuconych w mrok i zmuszonych do walki z przerażającymi monstrami. Popularne stało się tworzenie gier w gatunku survival horror, gdzie głównym zadaniem gracza było przetrwanie strasznych realiów, a na ten stan rzeczy składała się między innymi walka z wrogiem. Układanie przeciwników i zwalczanie zła jest elementem oczywistym w świecie gamingu i nikogo nie dziwił fakt, że ten aspekt pojawiał się również w horrorach. Ale co jeśli uczynić gracza istotą całkowicie bezbronną w starciu z oponentami? Rewolucję w świecie gier horrorów wywołało Frictional Games, wydając pierwszą Penumbrę. W grze nie uświadczymy motywów takich jak atakowanie wroga, zdobywanie broni i posługiwanie się nią. Jedyną obroną jest ucieczka. Wybuch popularności takiego rodzaju gry horror nastąpił jednak po premierze Amnezji Mroczny Obłęd, która bazowała na rozwiązaniach Penumbry i pociągnęła je jeszcze dalej. Gracz, chcąc przedrzeć się przez mroczny zamek, zmuszony jest unikać patrolujących lokacje zdeformowanych strażników I nie ma tu mowy o walce. Główny bohater nie jest w stanie bronić się w żaden sposób, a przeciwnik potrafi zabić go nawet jednym ciosem. Rozwiązaniem w tej nieciekawej sytuacji są jedynie elementy otoczenia, takie jak ciemne zaułki i szafy, w których możemy się ukryć. A w przypadku zaalarmowania wroga pozostaje sprint po życie. Gracz co prawda może rzucać znajdującymi się pod ręką przedmiotami w potwora, jednak nie zada w ten sposób żadnych obrażeń, a może jedynie na krótko przeciwnika spowolnić. Ciekawym rozwiązaniem w Amnezji była możliwość zamykania drzwi przed wrogiem, a następnie użycia dostępnych pod ręką na przykład mebli dla stworzenia barykady. Aby przetrwać w Amnezji, trzeba było zachować zimną krew i pomyśleć nieco bardziej kreatywnie, gdyż o wymierzaniu odważnych ciosów z pomocą miecza czy innej broni nie było mowy. Amnezja przez swoje podejście do rozgrywki była swojego czasu jedną z najbardziej popularnych i ogrywanych gier w ogóle. Kolejne tytuły często inspirowały się nowo powstałą techniką bezbronności, a do najbardziej znanych gier Amnezji podobnych zdecydowanie należy Outlast. Gra studia Red Barrels rzuca graczy w sam środek zakładu psychiatrycznego przejętego przez krwiożerczych obłąkanych. Tutaj też nie ma mowy o atakowaniu przeciwników, a jedynymi sposobami na przetrwanie jest umiejętne chowanie się, szybka ucieczka i sprytne utrudnianie wrogom pościgu. Jedyną bronią bohatera w tej sytuacji jest kamera z trybem podczerwieni, dzięki której można zachować wizję w zaciemnionych miejscach, ale to tyle.
I to wszystko, co dzisiaj dla was przygotowaliśmy. Pozostaje mi się z wami pożegnać i zaprosić do innych, fantastycznych treści na Ostatniej Tawernie. Jeśli ten materiał ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na dole, a my widzimy się w pozostałych materiałach. Hej!